O, cześć, Anais! O.
Pomóż! Przynajmniej w końcu mam płaski brzuch.
O, cześć, chłopaki.
Mleko. Kwaśna śmietana.
Obiad podano!
Dzięki, panie tato! Łycha obrzydliwego spaghetti na twarzy to najmilsza rzecz, jaka nas dzisiaj mogła spotkać.
Właśnie, tak trudno jest być facetem. Co to takiego?
Twoje słowa i musisz natychmiast je połknąć.
Dlaczego?
Ponieważ być kobietą jest znacznie gorzej. To tak, jakbyś grał w jakąś waszą grę bez tego radosnego patyka.
Masz na myśli joysticki?
Możecie narzekać ile chcecie, ale wiecie, kto ma najgorzej? Dzieci! Żeby nie wiem, jak się starały, to i tak traktują je protekcjonalnie.
<laughs> O, kochanie, słowo proklakojalnie nie istnieje. Poza tym najgorzej to być dorosłym. Odpowiedzialność, ojcostwo, zatrudnienie na etacie. Unikanie tych rzeczy jest strasznie trudne dla dorosłego.
Naprawdę? To może ci powiem o moim dniu.
Tak się robi wyciskanie na ławce, tak?
Stary. O, co ja tu czuję? To cynamon? Nie, cytrusy. Nie, nie, chwileczkę, nie. To bez?
Nie, to się nazywa róża łąkowa. Pomyśleliśmy, że dziś umyjemy się żelem pod prysznic mamy.
Tak jest. Wyczuwam tu słabość.
Nie pachną jak chemikalia, utożsamiane zwykle z męskością.
Dobra, chłopaki, podważmy ich męskość w sarkastyczny sposób.
Do waszych perfum pasowałoby wyznanie, że czujecie się niepewnie i niereagowanie agresją.
Tak, i co jeszcze? Chodzenie do lekarza i odmowa cierpienia w milczeniu, aż będzie za późno?
Tak, a co potem? Przyznanie, że czasem się malujecie, żeby ukryć przebarwienia, a mama mówi: Tobias, skoro tak lubisz się malować, kup własne kosmetyki i przestań podkradać moje. <laughs> To znaczy, wypachnieni mazgaje.
I tak było przez cały dzień. Cały dzień musieliśmy powstrzymywać łzy, bo chłopaki nie płaczą. Więc teraz wybaczcie.
O, wy niby mieliście zły dzień. Mój dzień był paskudniejszy niż paskudny paznokieć u stopy waszego taty.
Ha? Mamo, opowiedz o swoim dniu, żebyśmy mogli usunąć z pamięci ten obraz.
Pracownik miesiąca.
Panie Yoshida, dlaczego żadna kobieta nie została jeszcze pracownikiem miesiąca?
Nie możemy wieszać zdjęcia kobiety, to by rozpraszało mężczyzn. Wtedy kto by został pracownikiem miesiąca?
Ale może przyszedł czas na zmianę?
A no właśnie, jesteś już tutaj od 5 lat, więc najwyższy czas, żebyś awansowała i dostała własny gabinet.
O!
Moje gratulacje. Chodźmy teraz, dobierzemy ci auto służbowe.
O, Nicole, masz ten raport, o który prosiłem?
Ech, położyłam go na biurku szefa.
O, przypomniałem sobie, Jim, czytałem twój raport. Doskonały. Chodź, poszukamy ci wreszcie własnego gabinetu. O, zapomniałbym, powinnaś się więcej uśmiechać.
Więc nie dość, że płacą mi za pracę 22% mniej niż mężczyznom, to jeszcze oni spijają całą śmietankę!
Tak jest. Absolutnie masz rację, Gumball.
Nadal twierdzę, że najgorzej być dzieckiem.
Tak, kochanie. Jak znosisz te wszystkie krótkie dni i długie wakacje? To musi być takie trudne.
Przynajmniej moje pokolenie nie zrujnowało gospodarki całej planety, a dom, na który mnie nie będzie stać, i tak zaleje stopiony lodowiec.
O, cukiereczku, takie domy pod wodą nazywamy łodziami podwodnymi. Są w kształcie długiej bułki. Przestań się dąsać. O, to jest nawet przyjemne.
O, daj spróbować. O tak, całkiem miłe. Mamo, chodź zobacz.
O, macie rację. Wspaniały masaż dla moich palców.
Oj tak, jak gumowa miętulka.
To naprawdę takie miłe. Rzeczywiście. Zaraz, łapę precz od mojej twarzy!